Siódmym Mateusz Michalski.
Policjanci ostrzegają, odpalanie środków pirotechnicznych jest niebezpieczne i nielegalne. Używając petard, gaz i innych materiałów pirotechnicznych powodujesz zagrożenie dla życia i zdrowia zebranych osób. Za używanie pirotechniki grozi odpowiedzialność karna. Nie łam prawa.
A wracając do zmiany w drużynie gości, na boisko wszedł zawodnik oznaczony numerem piątym Tomasz Palowski.
Szanowni Państwo, proszę o gorący i sportowy doping.
Policjanci ostrzegają, podpalanie środków pirotechnicznych jest niebezpieczne i nielegalne. Używając petard, rac i innych materiałów pirotechnicznych powodujesz zagrożenie dla życia i zdrowia zebranych. Za używanie pirotechniki grozi odpowiedzialność karna. Policjanci ostrzegają, podpalanie środków pirotechnicznych jest niebezpieczne i nielegalne. Używając petard, rac i innych materiałów pirotechnicznych powodujesz zagrożenie dla życia i zdrowia zebranych osób. Za używanie pirotechniki grozi odpowiedzialność karna.
W osiemdziesiątej czwartej minucie spotkania mamy kolejną zmianę w drużynie gospodarzy. Tak boisko opuszcza zawodnik oznaczony numerem czwartym Oskar Wawrzycki. A w jego miejsce wejdzie zawodnik oznaczony numerem siedemnastym Sebastian Steblecki. Uwaga, podaję komunikat dla zorganizowanej grupy kibiców gości. Po zakończeniu spotkania proszę pozostać na swoich miejscach i oczekiwać decyzji organizatora co do momentu opuszczenia trybun. Przewidywany czas oczekiwania wynosi około trzydziestu minut.
Szanowni Państwo, po zakończeniu spotkania proszę o stopniowe opuszczanie trybuny i kierowanie się do wyjść przypisanych do swoich sektorów. Proszę o zachowanie dystansu między sobą i nie gromadzenie się przy wyjściach. Dziękuję.